Pieczone piersi z kurczaka z warzywami, a to wszystko w marynacie z jogurtu. Zapraszam na vlogtober przepisowy. To co? Zaczynamy! Do miski przekładamy duży jogurt naturalny. Dodajemy 3 łyżki oliwy, łyżeczka słodkiej papryki, łyżeczka czosnku, łyżeczka tymianku i rozmarynu, łyżka musztardy, wyciśnięty sok z połowy cytryny, obowiązkowo łyżka miodu. Doprawiamy solą oraz pieprzem. Wszystko razem mieszamy, a w międzyczasie zapraszam do zostawienia obserwacji. Piersi z kurczaka nacinamy, dodajemy do marynaty i odkładamy na minimum godzinę. Papier do pieczenia zaginamy w harmonijkę, końce związujemy i przygotowujemy miejsce. Papryki, najlepiej trzykolorowe, kroimy w paski. Kroimy też jedną cebulę. Mięso wyciągamy i do reszty marynaty dodajemy warzywa, wszystko razem mieszamy. Wykładamy spód łódeczek. Na warzywa układamy piersi z kurczaka. Pieczemy w 190 stopniach 40-45 minut. I Twój pomysł na obiad gotowy!